W powszechnej świadomości króluje wizja dawnej Rzeczpospolitej jako siedliska wszelkiego zła i zepsucia. Nie jest to pogląd nowy, narodził się on już w dobie oświecenia. W wieku XIX forsowany był przez niektórych historyków, szczególnie reprezentantów tzw. pesymistycznej szkoły krakowskiej. W wieku XX utrwaliła go historiografia marksistowska, a dziś robi to popkultura. W najbliższych odcinkach Encyklopedii Staropolskiej postaram się obalić kilka najpopularniejszych stereotypów dotyczących szlachty, kultury szlacheckiej i ustroju, jaki panował w Rzeczpospolitej Obojga Narodów. Materiały te nie będą próbą wybielania, choć przyznaję, że ich celem jest pokazanie drugiej strony medalu, innej niż ta stereotypowa, chętnie powielana i znajdująca szeroki poklask. W dzisiejszym odcinku odpowiemy sobie na pytanie, ile prawdy jest w stwierdzeniu, że szlachta nie pracuje i jak wyglądały obowiązki szlachcica żyjącego w dobie staropolskiej. Za tło dla naszej opowieści posłużą nam widoki kościoła w Brochowie. Dla mieszkańców okolicy wzniósł go Jan Brochowski herbu Prawdzic, a po potopie odbudował Olbracht Lasocki herbu Dołęga. W XIX wieku to właśnie w tej świątyni ochrzczono Fryderyka Chopina. Jak wyglądała praca szlachcica? Dla niektórych sprawa jest prosta. W czasie, gdy chłopi odrabiali pańszczyznę, gonieni batem i kijem, szlachcic leżał do góry brzuchem i obmyślał nowe sposoby torturowania swoich poddanych, ewentualnie zastanawiał się, ile beczek miodu wypije i ile zdoła zniewolić chłopek. Nie wiem, jeśli prawo ma być jakie ustanowione przeciwko ludziom próżnującym i leniwym, którzy się najmniej nie starają o to, żeby się albo Rzeczypospolitej, albo ludziom przysłużyli. Zaiste głos Boży postanowił, aby każdy w pracy, a pocie chleba pożywał, a kto by nie robił, aby też taki nie jadł. Takie srogie łajania odnosiły się także, a być może przede wszystkim, do stanu szlacheckiego. W codziennym życiu szlachcic miał spełniać trzy podstawowe role. Miał być ziemianinem, zręcznym administratorem swoich dóbr, obywatelem zaangażowanym w życie polityczne kraju, a także rycerzem gotowym do obrony granic Rzeczpospolitej. Każda z tych ról wiązała się z licznymi obowiązkami. Czym więc zajmował się szlachcic? Zanim w ogóle zaczniemy omawiać kwestię szlacheckich zajęć, musimy jeszcze raz podkreślić to, o czym wspominałem już w poprzednich materiałach. Stan szlachecki nie był jednorodny. Szlachcicem był zarówno magnat, zarządzający w zasadzie państwem w państwie, taki jak chociażby Jeremi Wiśniowiecki czy Jan Zamoyski, jak i przedstawiciel gołoty, nie posiadający wiele więcej poza nazwiskiem i wyblakłym herbem. Między nimi była cała grupa szlachty biednej, średnio zamożnej i zamożnej. To, jak wyglądała codzienna praca szlachcica, było, co nie dziwi, ściśle skorelowane z miejscem, które zajmował na tej stanowej drabinie.
Przedstawiciele biedniejszej szlachty, np. szlachty zagrodowej, choć zazwyczaj odcinali się od tego jak mogli, niewiele różnili się od chłopów. Nie posiadali parobków ani służby i sami zajmowali się swoim gospodarstwem. Ewentualnie pomagała im najmowana doraźnie czeladź. To właśnie taka drobna, zaściankowa szlachta była fundamentem całego stanu. Czaraczki tłumnie zamieszkiwały Mazowsze, Podlasie czy Wielkopolskę. I chociaż ich procentowy udział w społeczeństwie szlacheckim zmieniał się między XVI a XVIII wiekiem, to zawsze miażdżąco przewyższali liczbę magnatów czy szlachty średniozamożnej. O niskiej pozycji drobnej szlachty świadczy fakt, że z upływem lat, a za nimi wieków, zubożałe rodziny szlacheckie z powodów ekonomicznych decydowały się na mezalianse, np. śluby międzystanowe lub emigrację do miast. Przejdźmy teraz do szlachty nieco bogatszej, pełniącej już jakieś funkcje publiczne, dysponującej majątkami przynoszącymi jako takie dochody. Tego typu panowie bracia rzeczywiście nie pracowali już fizycznie. Swoimi majątkami zarządzali osobiście lub przez pośredników. Nie oznacza to jednak, że mogli cały dzień leżeć do góry brzuchem. Dużo czasu zajmowało przede wszystkim administrowanie majątkiem. Była to czynność wymagająca znajomości zagadnień związanych z gospodarką leśną czy rolną. To, jak wiele umiejętności było potrzebne do sprawnego zarządzania swoimi dobrami, dobrze pokazują encyklopedie gospodarskie tamtych czasów, z ekonomiką ziemiańską Jakuba Haura na czele. Dzisiaj Haurowe dzieło interesuje nas głównie ze względu na liczne wstawki obyczajowe. Tych nie bał się autor wprowadzać na karty swojej encyklopedii. W poszukiwaniu taniej sensacji zapominamy jednak często, czym w istocie ekonomika była – podręcznikiem dobrego gospodarza. Są w nim opisane dziesiątki przydatnych umiejętności, które pokazują, jak szeroki wachlarz kompetencji musiał mieć przeciętny szlachcic. Zarządzanie folwarkiem nie miało nic wspólnego z sielanką. Wprawdzie wiązało się z wolnością i suwerennością, ale przede wszystkim ciężarem odpowiedzialności za jego funkcjonowanie. Zawsze było źródłem niepewności co do dnia jutrzejszego, wynikającej z wahań klimatycznych i koniunktury. Na takie zdarzenia gospodarz nie mógł mieć wpływu. Mógł natomiast i powinien rozwiązywać codzienne problemy, załatwiać mnóstwo drobnych i istotnych spraw, aby to przedsiębiorstwo sprawnie funkcjonowało. Szlachcic gospodarz musiał więc znać się na hodowli, rolnictwie, musiał umieć czytać, pisać i liczyć. Wiedzieć, jak prowadzi się kancelarię, gdzie zbywać swoje produkty i jak negocjować za nie najlepszą cenę. Do tego dochodziło zarządzanie ludźmi. Wbrew obiegowej opinii nie polegało ono na wykłuwaniu oczu i obcinaniu rąk chłopom, a jakby to powiedzieć współczesnym językiem, zarządzaniu zasobami ludzkimi, zarówno kmieciami, jak i czeladzią, służbą i wszelkiej maści towarzystwem przebywającym w obrębie dworu i jego otoczenia.
Oprócz pracy w obejściu, przeciętny szlachcic sporo czasu poświęcał także na uczestnictwo w życiu publicznym. Spotykał się z przedstawicielami swojego stanu. Debatował, posłował, uczestniczył w zjazdach i sejmikach. Wielu szlachciców realizowało się jako dworzanie czy dyplomaci. Przeciętny herbowy przypominał w tym wszystkim współczesnego polityka samorządowego, choć za udział w życiu publicznym nie otrzymywał bezpośredniego wynagrodzenia. W staropolskiej twórczości parenetycznej, czyli takiej, która przedstawiała prawidłowe wzorce osobowe, dużo miejsca poświęcano powinnościom szlachty względem Rzeczpospolitej, rozumianej jako wspólnota polityczna. Na tym jednak wciąż nie kończy się zakres szlacheckich obowiązków. Bardzo wielu szlachciców codzienne sprawy łączyło także z lepszą lub gorszą twórczością artystyczną. Pisaniem pism politycznych, pamiętników, poezji, mniejszymi czy większymi fundacjami architektonicznymi. Choć wiele osób może nie uznawać tego za pracę, to faktem jest, że wysiłek tych ludzi zostawił nam w spadku bardzo wiele źródeł i śladów historycznych różnego typu. Chcąc oddać im sprawiedliwość, warto pobieżnie przejrzeć zasoby biblioteczne, aby uświadomić sobie, jak ogromny dorobek literacki pozostawił po sobie okres staropolski. Współcześnie, poza paroma wyjątkami, dzieła wczesno-nowożytne nie są zbyt popularne. Wynika to w dużej mierze z blokady językowej. Współczesna polszczyzna znacznie różni się od języka staropolskiego. A szkoda, bo wiele z tej twórczości niesie za sobą uniwersalne prawdy, aktualne po dziś dzień. Dotychczas skupiałem się głównie na szlachcie biednej i średnio zamożnej. Teraz przyszła pora na magnatów, czyli tę grupę społeczną, która najczęściej wykorzystywana jest w procesie utrwalania negatywnych stereotypów związanych z dawną Rzeczpospolitą. Magnaci stanowili promil w całym społeczeństwie szlacheckim, choć na przestrzeni całego XVII i XVIII wieku uzyskali w zasadzie monopol na kreowanie sytuacji politycznej w kraju. Na początku wieku XVIII stan szlachecki zdominowało 20-30 rodów magnackich, czyli praktycznie mniej więcej 200-300 mężczyzn. Mimo to w stereotypowym spojrzeniu na dawną Rzeczpospolitą setki tysięcy szlachciców jawią nam się jako właśnie ta bardzo wąska grupa największych posesjonatów. Wróćmy jednak do meritum. Czy magnaci pracowali? Fizycznie z całą pewnością nie. Przeciętny magnat łączył w sobie cechy figury politycznej, prezesa wielkiej korporacji i celebryty. Mógł sobie pozwolić w zasadzie na wszystko. Magnateria posiadająca ambicje polityczne spalała się więc w państwowych sporach. Inni realizowali się jako mecenasi kultury, a jeszcze inni zwyczajnie trwonili swój majątek. Jeśli ktoś chciałby się jednak uprzeć przy haśle szlachta nie pracuje, to z pewnymi zastrzeżeniami pasuje ono przede wszystkim do bardzo wąskiego kręgu właśnie magnaterii. Szczególnie tej XVIII-wiecznej, czyli żyjącej w czasach, w których znacznie osłabły tradycyjne wzorce szlacheckie gospodarza, obywatela, przede wszystkim zaś rycerza.
Niezależnie od różnic majątkowych i statusu społecznego, mniej więcej do XVIII wieku najważniejszym obowiązkiem przedstawicieli stanu szlacheckiego był udział w wojnie lub obronie kraju. W wiekach XVI i XVII obowiązek ten zwykle respektowano, a doświadczenie wojenne mieli na koncie zarówno najbiedniejsi, jak i najbogatsi panowie bracia. Przez długie dziesięciolecia najważniejszą powinnością szlachcica była więc wojaczka. I to była jego podstawowa praca. Udziału w wojnie, w przeciwieństwie do innych państw europejskich, tylko w niewielkim stopniu wymagano od chłopów, mimo że stanowili większość społeczeństwa. Stąd zresztą wzięła się tak charakterystyczna struktura sił dawnej Rzeczpospolitej, będących de facto czymś w rodzaju wojska zawodowego. Szlachta brała więc udział w wojnach, a te w XVII wieku wybuchały regularnie. Co więcej, robiła to za własne pieniądze. Magnateria z własnej kiesy wystawiała nawet całe oddziały. Żołnierze mogli oczywiście liczyć na żołd, a co znaczniejsi na nadania ziemskie za zasługi wojenne. Jednak wypełnianie obowiązku żołnierskiego zrujnowało niejeden szlachecki majątek. Do tego dochodziło poważne ryzyko utraty zdrowia i życia, trudy wielomiesięcznego bytowania w obozie wojskowym. W dumie o hetmanie Janie Karolu Chodkiewiczu, bądź co bądź bogatym i potężnym człowieku, pojawia się dająca wiele do myślenia fraza. Zamki, fortece potężneś budował, a sam z młodości w namieciech nędzował. Mimo bogactwa życie Chodkiewicza toczyło się w polu, a nie wygodnym dworku. Podobnie jak życia tysięcy znacznie biedniejszych od niego panów braci. Doświadczenie trudów wojny było więc wspólnym doświadczeniem magnatów kresowych pokroju Stanisława Koniecpolskiego, jak i tysięcy bezimiennych szaraczków, którzy przez cały okres staropolski wykrwawiali się w wojnach z Moskalami, Brandenburczykami, Szwedami, Turkami, Tatarami czy innymi wrogami dawnej Rzeczpospolitej. Dobry przykład tego, jak wyglądało życie średniozamożnego szlachcica nieustannie uwikłanego w wojnę, pozostawił nam Jan Władysław Poczobut-Odlanicki, żyjący w drugiej połowie XVII wieku. Jest on autorem bardzo osobistego pamiętnika, w którym ujawnia wiele szczegółów związanych z żołnierskim życiem. Sam Odlanicki nie był wprawdzie zagrodnikiem czy przedstawicielem gołoty. Do swoich dóbr w czasie życia przyłączał kolejne wsie i ostatecznie umierał jako szlachcic średnio zamożny. Mimo to wiele lat spędził na wojnie. Był wielokrotnie ranny, okradany, w kolejnych potyczkach tracił cenne konie i ekwipunek, co skrzętnie odnotowywał. Odlanicki nie był jednak typem ofiary losu. Na kartach swojego pamiętnika opisywał liczne wojenne awantury czy pojedynki, w których brał udział.
W chwilach wytchnienia od wojaczki administrował swoimi dobrami i oddawał się obowiązkom publicznym. Doszedł nawet do godności stolnika oszmiańskiego. Życie Poczobuta, a za nim i wielu innych szeregowych przedstawicieli szlachty, miało z pewnością pewien romantyczny ryt, ale w rzeczywistości było bardzo trudne, pełne cierpienia i niebezpieczeństw. Pod pewnymi względami równie lub znacznie bardziej wymagające i niebezpieczne niż życie pańszczyźnianego chłopa, nie mówiąc nawet o bogatszych kmieciach w spokojnych dzielnicach Rzeczpospolitej. Czy szlachta nie pracowała, była jedynie klasą próżniaczą, ciemiężącą innych? Z całą pewnością nie. W sztywno zorganizowanych społeczeństwach przedindustrialnych każdy ze stanów miał swoje obowiązki, których przestrzegał. Nawet jeśli wydaje nam się to dzisiaj nieuczciwe, to szlachcic realizował w swoim życiu model postępowania łączący trzy podstawowe role społeczne: administratora dóbr, polityka i żołnierza. Wiązało się to z licznymi obowiązkami i trudami. Życie szlachcica w potocznym postrzeganiu mocno się idealizuje, patrząc na nie przez pryzmat wąskiej grupy magnaterii czy bohaterów powieści awanturniczych na czele z trylogią Sienkiewicza. Rzeczywistość dawnej Rzeczpospolitej była jednak zniuansowana i gdy przyjrzymy się jej bliżej, wymyka się ona prostym osądom. Do tego bliższego spojrzenia, najlepiej z Encyklopedią Staropolską, serdecznie Was zachęcam. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Jeżeli podobał Wam się ten materiał, zostawcie łapki w górę i komentarze. Możecie też wspierać mnie za pośrednictwem portalu Patronite. Wielkie dzięki, do usłyszenia, do zobaczenia. Czołem!